Garaż to magiczne miejsce, w którym w latach dziewięćdziesiątych powstało mnóstwo biznesów. Biznesów, które dzisiaj są markami europejskimi, a często nawet globalnymi. Powstawanie firm w dzisiejszych czasach to już trochę inna bajka. Startupy, aniołowie biznesów, fundusze, które finansują działalność. W dalszym jednak ciągu są przedsięwzięcia, które powstają w tym przysłowiowym garażu. Dzisiaj chciałem Wam pokazać jedno z takich właśnie przedsięwzięć, nowy browar, który powstaje w Sanoku. Zobaczymy, jak robi się piwo, no i jak w ogóle otworzyć browar. Zapraszam. Długo będziemy na to piwko czekać?
To około troszeczkę ponad miesiąc, miesiąc i dwa tygodnie.
O, to długo. Wiesz co, zanim powiemy o tym piwku, które za nami, powiedz mi taką rzecz w ogóle, jak to się zaczęło, że zacząłeś warzyć piwo?
Znaczy, jak to się zaczęło? No, <laughs> po prostu lubię e, piwo, ale lubię piwo dobrej jakości, nie? Dobre, mm, takie, mm, które można po prostu napić się i, i z prawdziwą przyjemnością się, powiedzmy, rozkoszować tym piwem.
Mhm.
E, mm, I o takie piwo ileś tam lat temu, kiedy zaczynałem się, powiedzmy, w, bawić w piwowarstwo, no ciężko było kupić w sklepie. Były to w większości w sklepie w Polsce były to piwa koncernowe, no, które po prostu są dość e, mm, przeciętne, jeżeli chodzi o, o, o smak e, i aromat, <laughs> i, i zapach, i, i tak dalej. Właściwie ciężko w piwie koncernowym typowym e, jakiś, jakiś zapach, e, powiedzmy, wyłonić.
Mhm.
A, no i dlatego zacząłem, zacząłem robić piwo, ponieważ to piwo, które robi się, powiedzmy, w domu, początkowo to było w domu, jest znacznie lepsze, znacznie bogatsze właśnie w aromaty, w zapachy i
No ale jak właśnie w domu robiłeś to piwo?
w normalnym, zwykłym garku na, na, na kuchni. Początkowo pierwsze eksperymenty czasami obfitowały właśnie w, w jakieś wypadki, <laughs> powiedzmy w cudzysłowie, gdzie, gdzie potem naprawdę tą kuchnię trzeba było <laughs> dość długo sprzątać, ale, no ale, ale można takie piwo właśnie bardzo fajne, dobre zrobić, zrobić w domu, powiedzmy w zwykłym garku. Tylko musi być to, musi być to dosyć duży garnek.
No i dobrze. I zobaczymy, jak to.
No a dlaczego, dlaczego zdecydowałeś się robić to w taki sposób bardziej profesjonalny i masowy?
Znaczy, no, generalnie robiliśmy piwo w domu e, kilka ładnych lat e, i z kolegą, i, i, i ze szwagrem, e, głównie ze szwagrem.
Jak do tego doszło?
E, <laughs> Także to, to jest taka, można powiedzieć, wśród piwowarów to zazwyczaj jest tak, że dwóch szwagrów się spotyka i zaczynają robić piwo.
<laughs> No tak, albo coś mocniejszego.
<laughs> Także albo coś mocniejszego. No w naszym przypadku było to akurat piwo, ponieważ no, akurat piwo lubię, a coś mocniejszego nie, nie do końca.
No tak.
Postanowiliśmy spróbować jakby zwiększyć tą produkcję, żeby zobaczyć, czy da radę, czy, czy bylibyśmy w stanie otworzyć jakiś taki coś w rodzaju malutkiego mikrobrowaru. Także tak, dlatego jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy teraz.
Mhm. Słuchaj, a powiedz mi, wiesz, receptura, jak, jak to się, czy to jest ta receptura, którą robiłeś w domu, czy to jest coś zupełnie innego?
Tak, to, to jest receptura, e, znaczy jeżeli chodzi o piwo i receptury piwne, one są dość szeroko dostępne w internecie, czyli możemy znaleźć w bardzo prosty sposób recepturę e, na przykład na, na piwo typu marcowe, bardzo, bardzo dobre piwo, akurat dolnej fermentacji. Możemy znaleźć w bardzo prosty sposób wiele receptur, na przykład na portera bałtyckiego. Możemy znaleźć szereg receptur na wszelakie maści piwa angielskie, belgijskie, niemieckie, czeskie. Jest to właściwie w bardzo prosty sposób do, do znalezienia i szeroko dostępne. Aczkolwiek każdy piwowar, biorąc taką recepturę, gdzieś ją potem sobie popoprawia, ponieważ stwierdzi, że na przykład chce uzyskać coś w rodzaju portera bałtyckiego, ale ta receptura, z której oryginalnie korzystał, była na przykład za, za mało słodowa. Chce mieć tego portera bardziej słodowego, no i powiedzmy używam jakiegoś innego rodzaju słodu, troszeczkę więcej albo troszkę mniej i wtedy taką recepturę sobie dopracowuję. I tak, ta, te receptury, których używamy w przypadku tych garków w tej pojemności, które tutaj za nami widać, są to receptury dopracowane powiedzmy w domu, tylko po prostu przeliczone odpowiednio na, na taką ilość, jaką teraz nam potrzeba.
Tu jest biznes, tu są pieniądze w tych beczuszkach, tak?
Oczywiście, płynne pieniądze.
Rozmawiałem, rozmawialiśmy z Marcinem, który nam pięknie opowiadał o piwku, o tym, jak się robi i jak to, jak to będzie wyglądać. Ja chciałem Ciebie właśnie zapytać, jak to jest biznesowo, czy jak to w ogóle się stało, że założyliście browar od takiego szwagrowego picia e, piątkowo-sobotniego?
Pomysł na browar powstał już w dwa tysiące czternastym roku. Zrobiłem biznesplan, natomiast ten biznesplan, oczywiście samo wejście w ten biznes jest dosyć kapitałochłonne, prawda? Mhm. Pierwszy biznesplan to był kwota w granicach sześciuset osiemdziesięciu tysięcy złotych, prawda? Miałem kilku, kilku inwestorów, którzy wychodzili po pieniądze, <laughs> jakoś nie wrócili. I później zmienili, zmieniłem taktykę, stwierdziłem, że robimy jakby oddolnie ten, ten biznes, czyli stworzyliśmy maszynę praktycznie własnym sumptem. Bardzo pomogła, pomogło kilka firm z Sanoka. I tak oddolnie, oddolnie powoli tam kręcimy. W tej chwili praktycznie mamy cały sprzęt skompletowany i, i nie ma żadnych kredytów na razie, także jest dobrze.
Mhm. No ale tak jak powiedziałeś, twój biznesplan opiewał na kwotę ponad pół miliona złotych, nawet jeżeli to własnym sumptem, to ta kwota i tak jakaś była. Czy pozyskiwałeś w jakiś sposób inwestorów, może jakichś wspólników, czy jak to wygląda?
Tak, mamy, mamy teraz jest jeden wspólnik, inwestor z Rzeszowa, natomiast no tutaj nam się trochę biznes rozsypał w związku z koronawirusem. Trzeba, trzeba, <laughs> trzeba to przemodelować w tej chwili troszeczkę.
Każdemu. <laughs> Każdemu.
My jesteśmy na etapie, jestem teraz na etapie załatwiania praktycznie wszystkich pozwoleń, prawda? Mhm. Czyli po kolei tam sanepid, służba celna, skarbówka, Urząd Marszałkowski, trochę tych instytucji tam po drodze jeszcze jest, ale tak jak mówię, jest, jest generalnie dobrze. Biznes, no już, tak że tak powiem, jest na takim etapie, że żadnego kroku do tyłu, tylko do przodu.
W jaki sposób wy będziecie, zamierzacie dystrybuować to piwko? Czy to będzie w restauracjach, czy będzie w butelkach dostępne w sklepach?
W Sanoku, w Sanoku już jak tylko się tam coś ruszy, już mam dwie, mam wyłączność, znaczy inaczej, dwie knajpy zażyczyły sobie wyłączność na Sanok i na razie nie dostały, tak? <laughs> To, to będzie wiadomo za chwilę gdzie.
I, i wchodzimy powoli w butelki. Jak tylko y, oczywiście tam pozwolenia jakieś będą, no to butelki będą dostępne. Natomiast y, nie sądzę, żeby będzie to na tyle, to jest piwo rzemieślnicze, prawda? To jest craft. Tego docelowo, jeżeli będziemy robić dziesięć piętnaście ton miesięcznie, to, to maks. Także ja się nie boję o zbyt. To, to się okaże, że za, za trzy cztery miesiące, jeżeli będzie dobrze, to, to, to ja będę miał zbyt na trzydzieści pięćdziesiąt ton, ale no nie będę w stanie zrobić po prostu tego piwa, prawda?
No właśnie, jaką macie tutaj przepustowość, wiesz, jeżeli chodzi o, o te urządzenia, maszyny, no i ludzi, tak? Bo to...
Urządzenie jest cały czas, to jest prototyp, ale on jest cały czas jakby, był już przerabiany kilka razy. Naprawdę tam tęgie głowy nad tym myślały. Samo urządzenie tworzyliśmy praktycznie półtorej roku. Bardzo dużo rzeczy tutaj zmieniliśmy. Maszyna, docelowo będziemy robić drugą maszynę, która będzie lżejsza i bardziej taka, jeszcze bardziej kompaktowa. W tej chwili wydajność mamy, jak dobrze by poszło, w granicach stu dwudziestu litrów w ciągu trzech godzin, także jest bardzo dobrze. Od momentu początku zaczęcia warzenia do, do momentu zlania brzeczki, cały proces technologiczny trwa pięć sześć godzin, prawda? Jest to dosyć długi proces. Natomiast ta mas- nasza maszyna umożliwia już praktycznie dwa cykle produkcyjne, zazębiają się te cykle, prawda? Czyli w jednej części się brzeczka zaciera, a w drugiej już się warzy, prawda? Czyli mhm. praktycznie co półtorej godziny, co, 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 dwie, co dwie godziny jesteśmy w stanie te sto, sto litrów, sto dwadzieścia litrów za, zalać, sto pięćdziesiąt, dojdziemy do stu pięćdziesięciu, później już chyba się nie da więcej, nawet pewno byśmy nie chcieli, no to, to można sobie policzyć, ile tego, <laughs> tego można zrobić, prawda? No ale dwadzieścia cztery godziny na dobę nie będziemy tu mhm. robić. Robimy to z czystej przyjemności. <laughs> Na razie.
No tak, no tak. Ale kiedy, kiedy konsumenci będą mogli się napić tego piwa?
Pozwolenia. E, tak.
Pozwolenia, czyli rzeczy, które nie są do końca zależne.
Myślę, że tak, myślę, że nie, nie, to już są jakby procedury są ruszone. E, kwestia teraz e, kwestia dwóch, trzech tygodni będę miał już wszystkie papiery skompletowane. To myślę, że już w czerwcu będzie to piwo dostępne. W knajpach, jeżeli będą czynne knajpy.
Mhm. dwa tysiące czternasty rok, mamy dwa tysiące dwudziesty, sześć lat od momentu, kiedy pomysł powstał, do momentu, kiedy...
Masakra, nie? Śmietanka została spita, że tak powiem. Powstało mnóstwo browarów. Ja to intensywnie to cały czas sprawdzam. W momencie, kiedy ja chciałem zrobić pierwszy browar, w Polsce było, yy, było dziewięćdziesiąt pięć browarów. W tym
Ale łącznie z takimi jak wasz?
tak, tak. dziewięćdziesiąt pięć browarów. W tej chwili myślę, że będzie około pięciuset, prawda? Natomiast no to dalej jest nienasycony rynek i dojdziemy pewno do etapu Czech. Mo, nie, Czechy nie, może, może Niemiec, tak? W Niemczech jest około, około pięciu tysięcy małych browarków. I w Polsce przypuszczalnie taka, taka progowa wartość to będzie w granicach trzech tysięcy. Myślę, że wyżej już będzie, już będzie bardzo ciężko, prawda, się wejść, wejść ten. No i później oczywiście tutaj musimy też zrozumieć, że małe browary, kraftowe browary, no nie mogą walczyć piwem ekonomicznym. To, to nie ma, nie ma sensu, bo to całkowicie nie, nie ma, nie ma takiej możliwości. Czyli my po prostu musimy robić dobre piwo, naturalne, prawda? Dobre piwo, które, które doceni, docenią ludzie. No a jak ktoś... No, kraftowy browar nie jest w stanie zrobić piwa za dwa złote. Nie, nie mam takiej możliwości po prostu. Mhm. Wliczając nawet ludzką pracę, która, jak tutaj widzicie, no jest, to nie jest automat to cał, całkowity taki.
Mhm. Czyli taki browar jak ważny jest w stanie o, o obsłużyć jakiś lokalnie jakiś teren, tak? Typu, nie wiem, Podkarpacie na przykład.
Jakby, jak sobie poczytasz, ile piwa się w Polsce sprzedaje, <laughs> to są tak potężne ilości. Ja kiedyś to liczyłem, że jeżeli ruszymy pełną parą, to, to mamy jedną milion, dwie milionowe procenta, procenta, dwie milionowe procenta moje piwo. Wartość polskiego rynku.
Aha, rynku. Mhm.
Dwie milionowe procenta. To, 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 to jest kropla w oceanie, nie w morzu, w oceanie. Tyle się piwa sprzedaje w Polsce, także to jest rynek bardzo y, duży.
Kiedy zaczniesz odcinać kupony, tak jak wracam do, te, do, do tego twojego biznesplanu, bo skoro tak profesjonalnie do tego podszedłeś, no to, no to właśnie mi powiedz, jak ci tam wychodzi z biznesplanu, bo jak życie, to się spotkamy za parę lat.
Na, na, y, <laughs> jakbym zaczął liczyć, <laughs> jakbym zaczął liczyć swoje koszty, <laughs> to lepiej nie. Tak, nie jestem zwolennikiem Excela, to do końca nigdy nie wychodzi. Natomiast ja powiem tak, no w granicach, kiedy ten, to piwo się zacznie sprzedawać, to ja, ja już będę spokojny, prawda? Już natychmiast y, będą jakieś zyski, bo to, no mówię, jest to oddolnie wszystko jakby robione. Firma nie jedzie na kredytach, także praktycznie co zrobimy, to, to, to nasze, tak.
Fajnie, że mogliśmy tutaj właśnie przyjechać i zrobić ten materiał. Prowadzę. Dziękuję bardzo za, za rozmowę i, i powodzenia życzę. O! Dziękuję bardzo, że, że wiesz, że mogliśmy tutaj przyjść i zobaczyć, jak się tworzy piwo, jak powstaje piwny biznes, bo to też nie jest takie oczywiste. Także gratuluję tego przedsięwzięcia i z niecierpliwością czekam, kiedy to piwko będzie można dostać w knajpce w gorący lipcowy, <laughs> tak, na przykład w gorący lipcowy wieczór.
Obiecuję, obiecuję, że na wakacje. Dziękuję.
Powodzenia, dzięki jeszcze raz.
Dziękuję.